Część zasadnicza zawodów, 20 wyścigów. Liczą się punkty do klasyfikacji przejściowej. Jedyny wyścig, z którego punkty się nie liczą do tej klasyfikacji przejściowej, to jest właśnie ten oglądany przez Państwa bieg ostatniej szansy. Bieg numer 21, no bo potem z finału punkty będą doliczane także do klasyfikacji przejściowej, więc w sumie w jednym turnieju SEC maksymalnie można zdobyć tych punktów 18, 14 ma dziś już Janusz Kołodziej, który wygrał część zasadniczą zawodów. Kto do Kołodzieja i Mikkelsena dołączy? Dudek, kask czerwony Polska, kask niebieski Antonio Lindbäck i chyba największe, to jeszcze raz podkreślamy, zaskoczenie tej rywalizacji tutaj w Niemczech. Andrzej Lebiediew, Łotwa w kasku białym i w kasku żółtym. Dominik Kubera, który rósł z wyścigu na wyścig tutaj w Güstrow i wyrósł tutaj znakomicie ze startu, ale jeszcze lepiej Lebiediew. Lebiediew i Kubera, naciska go Lindbäck. Lindbäck zamknięty przez Kuberę. Prowadzi Lebiediew, Dudek zamyka stawkę w wyścigu 21. Lebiediew i Kubera bardzo blisko tego, żeby wjechać do wielkiego finału, ale przecież za ich plecami są i jeszcze ten szybki i nieobliczalny dziś Antonio Lindbäck. Gdzieś tam wyciągnęło trochę Lebiediewa, niezbyt płynna jazda, ale nie stracił dystansu, nie stracił, może stracił rytm, ale prędkość niezmienna. Kubera drugi, ale czai się za nim ten nieobliczalny dziś Szwed Antonio Lindbäck, którego naciska Dudek. No ale Dudek jest czwarty. Pół okrążenia pozostało i do wielkiego finału wjadą Łotysz i Polak, choć jeszcze Lindbäck musi pilnować tej wewnętrznej tutaj jak oka w głowie. Dominik Kubera upilnował i wjechał do wielkiego finału. W tym wielkim finale zabraknie miejsca dla Antonio Lindbäcka i Patryka Dudka, a więc podsumowanie w wyścigu 21 jest takie, że jeśli od początku pola trzecie i czwarte przynosiły sukcesy i tak było przed rokiem i tak jest i w tym roku. Z trzeciego pola startował Lebiediew i wygrał, z czwartego Kubera i przyjechał czwarty, a z publicznością, będąc tutaj no jednym z największych ulubieńców na pewno, widać to po koszulkach i tych najstarszych kibiców, i tych najmłodszych, żegna się Patryk Dudek. Dudek dziś.
A ja tylko uzasadnię być może wybór pierwszego.
My mamy naszych reprezentantów, mamy wicemistrza Europy, mamy człowieka, który wygrał przed rokiem, mamy Dominika Kuberę, który w zeszłym roku zadebiutował w cyklu SEC, pojechał w trzech turniejach, a wywalczył świetne piąte miejsce. No i mamy Andrzeja Lebiediewa, który też przecież ma w swojej kolekcji tytuł indywidualnego mistrza Europy, bo triumfował w cyklu SEC w 2017 roku. Dominik Kubera, wielkie nadzieje przed tym sezonem.
No, przekreślone przez tę fatalną kontuzję, upadek w Warszawie podczas tej czasówki przed Grand Prix na PGE Narodowym. Ale przecież zdobył złoty medal Mistrzostw Europy w drużynie, zdobył złoty medal drużynowego Pucharu Świata, wrócił do cyklu SEC, no i cały czas liczy na to, że w końcu dołączy w tej rywalizacji indywidualnej do najlepszych na świecie. Finał Güstrow, Lebiediew, Kubera, Mikkelsen i Kołodziej. Kubera ze startu, nie, Mikkelsen, nie, Kołodziej, Kołodziej teraz będzie się zakładał na Mikkelsena, ale Mikkelsen szybszy, nie, Kołodziej, Kołodziej wygra tu w Güstrow, będzie wypychał Mikkelsen, ale szybszy jest Janusz Kołodziej. Kołodziej wygra po raz drugi, będzie pierwszym zawodnikiem, który w Güstrow triumfował dwukrotnie, bo jeszcze nigdy ta sztuka się nie udała, ale nie mówmy hop, bo jeszcze pozostały dwa okrążenia. Janusz Kołodziej przed Mikkelsenem, trzeci jedzie w kasku czerwonym Lebiediew, zamyka stawkę Kubera, ale i on nie powiedział ostatniego słowa, bo liczy na to, że uda mu się na tym ostatnim okrążeniu skoczyć na podium. Janusz Kołodziej toru w Güstrow, czarodziej, Polak jako pierwszy w historii wygrywa w Güstrow turniej SEC po raz drugi. Uczynił to w roku 2022 i czyni to w 2023 w stylu po prostu mistrzowskim. Janusz Kołodziej tutaj nie miał sobie dzisiaj równych. 6 wyścigów, 5 zwycięstw, raz drugie miejsce. Ręce same składają się do oklasków. Janusz Kołodziej wraca, zabrakło go w Częstochowie ze względu na kontuzję. Wraca do Güstrow i sprawia, że tej takiej żużlowej tradycji z Mazurkami Dąbrowskiego nie ma końca, bo przecież w zeszłym roku Grand Prix w Teterow wygrane przez Patryka Dudka, w Güstrow w SEC wygrany przez Janusza Kołodzieja, w tym roku w Stralsundzie wygrana naszej reprezentacji, później Grand Prix w Teterow wygrana Bartosza Zmarzlika, no i dopełnia ten dwuletni cykl Janusz Kołodziej, bo znów dziś tutaj na niemieckiej ziemi w Güstrow usłyszymy Mazurka Dąbrowskiego.